Pora na ostatnią przygodę na leśnej polanie. Przyjaciele robią ostatnie zdjęcia, wiedząc, że wkrótce wszystko to będzie cennym wspomnieniem. Witajcie kochani serdecznie w ostatnim odcinku z wydarzenia Przyjaciele na zawsze. Dzisiaj mamy czwarty tydzień zadań i kończymy już to wydarzenie. Gdzie mamy pluszaczkę, bo już ja go chyba zgubiłam. Jest tutaj. Ciutko schowajmy i wykonajmy pierwsze zadanie i musimy wrócić na leśną polankę. Dobrze, kochani, jesteśmy już na leśnej polance. Naszym zadaniem było umieszczenie pluszaczka właśnie tutaj. Teraz mamy się z nim pobawić. Zastanawiam się, czy tylko będą właśnie takie krótkie interakcje i bardzo szybko je wykonamy, bo jeżeli tak, to troszkę mnie martwi zakończenie tego wydarzenia. No, Anui, przytul mi się. Musimy się pobawić troszkę z naszym pluszaczkiem. Ta zabawa wymaga wiele energii, chociaż Anui nie czuje zmęczenia. Tak naprawdę mogłaby się dalej bawić, ma jednak kilka rzeczy do zrobienia. Powiedz pluszakowi historię. Obejmij, baw się, rozmawiaj, opowiedz historię. A, łaskotki, łaskotki. Każde wypowiedziane słowo zmienia się w kolejne wypowiedziane, będące elementem tej wspaniałej przyjaźni. Zróbmy pobudzające wyobraźnię zdjęcie pluszakowi na leśnej polanie. O, taka znowu z tymi, wiecie, na pamiątkę. Tak, z daleka ładniej też będzie. I obejmij pluszaka po raz ostatni? To tyle? Proszę, nie, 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 tak nie, nie bawmy się. Tak szybko? Obejmij pluszaka. Mimo że ten uścisk trwał bardzo długo, wciąż był za krótki. Pożegnalny błysk widoczny był jedynie dla Simki o imieniu Anui, która poczuła smutek połączony ze szczęściem wywołanym przez wspólne przeżyte przygody. Wspomnienia z pewnością będą trwać wiecznie. Wróć do domu. To się widzimy na miejscu. Wracając do domu po pożegnaniu, w sercu czuć jakąś pustkę. Jakby coś zostało w tyle, choć w pamięci pozostaje na zawsze. Na razie odbieramy pięćset punktów satysfakcji, odbieramy magnes oraz kombinezon. Jakoś mi ten kombinezon nie padł do gustu. Tak więc, kochani, pierwszy etap zadań mamy za sobą, teraz czas na drugi. W rytmie codziennego dnia da się wyczuć nieobecność pluszowego przyjaciela. Jednak dzięki wszystkim wspomnieniom i wiecznej więzi, jaka pozostała w sercu, czuć też pocieszenie i siłę. Zaraz do magnesiku dojdziemy. Ja bym pierw jeszcze jeden odebrać, żebyśmy mogli, wiecie, dwa wrzucić. Najpierw porozmawiamy z Antonym o swoich przygodach. Potem musimy mieć co najmniej trzy zdjęcia w nowoczesnej ramce na zdjęcia. Okej. Zdjęcie włożyliśmy. Wspaniałe zdjęcia co chwilę się zmieniają. Anui z pewnością będzie uśmiechać się za każdym razem, gdy na nie spojrzy. Pierwsze zadanie z drugiego etapu już wykonaliśmy, więc porozmawiamy teraz z Antonym. Opowiadaj o przygodach i od razu zaliczymy sobie... Antony, wracaj tutaj. Ojejciu, bluszcz. I tak oglądał telewizję z bliska, tak jest niedobrze dla wzroku. Siadaj na kanapie. Antoś. Jeju, to miało być Anui. Antony usłyszał świetną sugestię. Zdjęcia można trzymać w pobliżu łóżka lub na półce, pobliskiej półce. By Antony mógł je podziwiać za każdym razem, gdy przyjdzie obok. Dobrze, tylko ale mnie to gryzie, że wiecie, jak jesteśmy na innym simie, to jego imię wskakuje zamiast, no, dziecka, zważając na to, że to jest dorosły, ale niech tam będzie. Musimy jeszcze obejrzeć telewizję bez pluszaka w pobliżu, więc może sobie weźmy, oglądajmy.
Aktualny kanał, co tam będzie. Porozmawiam sobie chwilę z Antonem i wypełnię kolejne zadania. I zaraz jeszcze się pobawimy. Czy my mamy zabawki w ogóle tutaj? Tak, są tutaj zabawki. Hej, baw się zabawką i może figurka purpurowej protektorki. Mamy nowy nastronik, na zawsze w pamięci. Przyjaciele na zawsze z wydarzenia. Anui nigdy nie zapomni swojego pluszołego przyjaciela i wspomnień, które wspólnie stworzyli. Czyli żadnego zadania mi nie zaliczyło jeszcze? Mamy konkretny jakiś kanał? Nie. Okej, lecz jest umieszczony na parceli, czyli muszę, widzicie, bym nie wykonała zadania, dajmy go na chwilę. Anui ogląda telewizję, mimo że w pobliżu nie było jej ukochanego pluszaka. Anui zauważa ten fakt dopiero, gdy program dobiega końca. Nie było tak źle, poczuła większą niezależność. Kup domek na drzewie, dobrze. Wiecie co, chcę wykonać dodatkowe zadania, chociaż nie podoba mi się jeden fakt. Po pierwsze, to są te dodatkowe zadania, które tak naprawdę, jak widzicie, wejdziemy sobie tutaj, one dadzą nam tylko eliksir i punkty satysfakcji, wprawdzie tysiąc, ale rozumiecie, to nie jest aż takie nie wiadomo jakie. To nie jest jakaś dodatkowa nagroda czy coś i podejrzewam tego ostatniego eliksiru nie, odzys- nie zyskam, ale dlatego eliksir zmiany cech. To jest ten taki jeden minus. Drugim minusem tego jest, że no wymusza na nas jakieś dodatkowe pakiety, a trzecim jest brak możliwości zmiany, bo nie jestem tego pewna. Wydaje mi się, że to są narzucone z góry zadania i jak ktoś nie ma jakiegoś dodatku bądź akcesoriów, pakietów i tak dalej i tak dalej, to nie jest w stanie wykonać tego dodatkowego zadania. Na szczęście nie jest to obowiązkowe, bo to jest dodatkowe zadanie. Dobrze, kochani, udało mi się jakoś zmieścić ten domek na drzewie tutaj. Jak widzicie, kurczę, mamy tu po koniec parceli, jakoś go wcisnęłam. Teraz właśnie Antonio buduje go dla swojej siostrzyczki. Nie wiem, czemu dalej nie zaliczył mi zabawy z zabawkami z pudełka, ale zaraz do tego wrócimy. O, dostałaś młotek. Raczej tym się skrzyni nie otwiera, bardziej takim łomem czy czymś. Okej, metrówka, nie wiem, po co ci jest potrzebna do mierzenia skrzyni, ale niech tam będzie. Takiem raczej nie tą stroną do rozwalania, jeżeli chcesz otworzyć. E, mogliby się trochę bardziej postarać. Halo. To narzędzie jest do zakręcania nakrętek na rury. Raczej się nie stosuje go przy budowie domku na drzewie. Zażalenie składam dla kogoś, kto to tworzył. Tak samo do otwierania skrzyni. W skrzyni nie ma śrub. Łom by się przydał. Nasz domek trochę nabiera kształtów, jeszcze nie jest ukończony. Musiałam ich położyć spać, bo byli wyczerpani. Natomiast Antony tak trochę o siebie nie zadbał i ma taki dziwny wąsik. Raz go zgolipuję i tak mu nie pasuje. Anui wzięła jeszcze dzisiaj dzień wolny, żebyśmy dokończyli to zadanie, zanim wyruszy do szkoły. Kontynuujmy budowę. Anui, pomożesz bratu. Koli mnie w oczy, jak on używa... Kurczę, to, to jest klucz jakiś, ale nie powiem wam jaki. Teraz nie pamiętam. Koli mnie w oczy, jak oni używają tego klucza do drewna. Rozumiem, piłę mogliby użyć, bo trzeba przyciąć wszystko, prawda? Ale klucz do rur? Nie kojarzę go, żeby używało się go w stolarce. Może do złożenia czegoś, ale raczej nie pnia drzewa, ani drabiny. Prędzej gwoździ i młotek. Dobrze, kochani, Antony i Anui skończyli budowę domku. Anui pójdzie się do niego bawi. Udawanie na domku.
Pobawi się w udawanie może baśniowy zamek. Fajnie to zrobili, że udawanie znika przy dorosłym simie, a dla dziecka, wiecie, jest, no, to wiecie, nie założyłam tej opcji wcześniej. No ale z drugiej strony jest to logiczne, że dziecko bawi się w udawanie i ono to widzi, a dorosły niekoniecznie. Już możesz skończyć tę zabawę w udawanie i jeszcze pójść się pobawić zabawkami. Mam nadzieję, że tym razem... O, od razu zaliczył, tylko wzięła zabawkę do ręki. Nie wiem, czemu wcześniej mi tego nie zaliczyło. No i dobrze się bawiła mimo braku pluszaka w pobliżu. Było nieco inaczej niż zwykle, ale Aniu to akceptuję. Tak widocznie musiało być. Musimy teraz jeszcze iść do szkoły. Czy ty się właśnie uderzyłaś lalką w oko? Oj, dzieciaku, dzieciaku. Dobra, dziecko, odłóż tą zabawkę, bo sobie jeszcze oko wybijesz. Przyjaciele zostali rozdzieleni, w sercach zawsze będą nieść cząstkę tej drugiej połówki. Musieliśmy przebyć cały dzień w szkole, żeby ukończyć to zadanie. Pora na naukę. Kolejny dzień w klasie, w przyszłym roku kolejna klasa. Szkoła to miejsce, w którym Shianui ma kontakt z bardziej rzeczywistymi przyjaciółmi, choć nie zapomina o przyjacielu, który został w domu. Mamy wszystko ukończone, zaraz wszyściutko odbierzemy i się przyjrzymy temu. Dość długo zajęło mi wykonanie tych zadań dzisiaj, ale straciłam dzień na budowę na domku i to jest dzień w plecy, w którym Shianui nie poszła do szkoły. Odbierzmy w tym momencie wszyściutko. Mamy magnes San Myshuno, mamy bujna wyobraźnię, którą zaraz zobaczymy cechę. Dostaliśmy fajną piżamkę, pikselowi przyjaciele i odświeżać pragnień, tysiąc punktów satysfakcji i... Okay. Czyli nieważne, że zrobimy zadania, te dodatkowe czy nie, chodzi na to, że mamy wszyściutko ukończone. To jest troszkę takie dziwne. To po co mamy wykonywać dodatkowe zadanie, jeżeli bez tego? Chyba żebym nie zdobyła tych punktów. Ale jednego zadania nie wykonałam z adopcją zwierzaka, więc nie powinnam mieć maksymalnej liczby punktów. Umieśćmy nasze magnesy na tablicy. To jest San Myshuno. Trochę mi nie kojarzy się z tym. Rozumiem, że to z których tych wydarzeń, festiwali, ale jakoś tak bardziej przemawia do mnie jako z góry Komorebi niż z San Myshuno. No i Bringleton Bay. Dziadziuś w kapoczku. Zacznijmy od stroju dla dorosłych, tego kombinezoniku. Znajdziemy go oczywiście w strojach na całe ciało. Mamy oznaczenie, że to jest wydarzenie Przyjaciele na zawsze. I tak, ten kolorowy jakoś taki mm, biały, już ten zielony troszkę lepszy. Aj, brązowy, taki żółty, niebieski. Powiem wam, nie przemówił do mnie w ogóle. Brakuje więcej takich, wiecie, kolorów takich neutralnych, jednolitych. Może bym wtedy bardziej je nosiła, a tak to raczej nie. Chyba kolory tutaj mi nie odpowiadają. Przejdźmy do Shianui. Mamy różową piżamkę. Mamy, zobaczcie, oczy też się nam zmieniają pomimo kolorów. Tutaj w jedną stronę patrzę, tu w drugą. Tutaj ma lekko oczka, tak jakby rozmarzone. Takie ciekawe. Zmęczone i śpiące. Czemu tylko taki ciemny, zielony? Ja bym chciała taki trochę jaśniejszy. I brakuje mi białej piżamki, chociaż tam mogłaby się do jasnych zaliczyć, to jest zielona, jest ładna. Nową cechę znajdziemy w stylu życia jest to bujna wyobraźnia. I simowie szybciej rozwijają umiejętności kreatywne, wykonując pobudzające wyobraźnię czynności, ale czasami mogą czuć się przytłoczeni. Zobaczmy, jak się ta cecha sprawdzi i przetestujmy ją. Po chwili zabawy domkiem dla lalek skoczyła charakterystyka sima z bujną wyobraźnią. Dostaliśmy również nowy nastrojnik. Bojaźliwość. Nieznane jest dzisiaj jeszcze bardziej tajemnicze. Może czas schować się na jakiś czas w przytulnym kącie? Na razie zaczęliśmy tylko rysować i bawić się domkiem dla lalek. Mamy kolejny nastrojnik. Kreatywna iskra. Wyobraźnia została pobudzona, więc czas zrobić coś magicznego. Mamy zakończone całe wydarzenie. Misiu też nie jest zadowolony, widać po minie. No to tak, porozmawiamy jeszcze o nagrodach. Misiu jest świetny, podobał mi się. Tablica będzie przeze mnie używana w moich budowlach, chociaż minusem w niej jest to, że są rozmazane naklejki te, wiecie, które są na niej i brakuje mi może z dwóch, trzech kolorów takich. Magnesiki są świetne, bransoletka jest okej. Mamy bardzo podobne danie, więc tutaj się nie postarali. Magnesiki to mówiłam, eliksiry to jak zwykle. Nowoczesna ramka jest świetna, brakuje mi jeszcze opcji do powieszenia na ścianie pionowej i poziomej i byłabym wtedy bardzo zadowolona, bo w grze podstawowej nie ma chyba ramek takich, cyfrowych znaczy się, bo to jest cyfrowa ramka, prawda? Mamy te zwykłe, jak zawiesimy. O topie się w ogóle nie wypowiem, bo już mówiłam, co o nim myślę w dedykowanym do tego odcinku. Poduszka jest świetna, ale mm, brakuje mi w niej kolorów. Książki to tam mogą być. Lampeczka jest świetna, jest super, taka urocza i fajnie świeci w nocy, jak dziecko śpi. Magnesiki to mówiłam, budki mogą być, leginsy też tam mogą być. Magnesik kolejny jest uroczy, kombinezon mech. Magnes San Myshuno bardziej mi się kojarzy z górą Komorebi, ale podejrzewam, że to jest do któregoś z tych festiwali, które występują. Cecha nagroda jest, może być, ma ciekawe nastrojniki i pomaga dzieciom szybciej rozwijać umiejętności kreatywne, więc przyda się na pewno. Piżamka jest urocza, chociaż brakuje mi kilku kolorów. Fajnie się, że oprócz kolorów zmieniają się również oczka. No i to wszystko. Mamy zakończone wydarzenie. A wy, kochani, jak oceniacie to wydarzenie? Czy braliście w nim udział, czy dopiero zaczniecie, jak już macie odblokowany cały tydzień? Ja tym razem postanowiłam jednak wykonywać je tygodniowo, bo po ostatnim zewie natury, jak wykonywałam wszystko za jednym zamachem, byłam po prostu zmęczona. Dzisiejsze zadania jakoś mnie nie usatysfakcjonowały. Dalej mam zastrzeżenia co do zadań dodatkowych, bo tym razem, zobaczcie, nie wykonałam jednego zadania dodatkowego, a mamy wykonane całe wydarzenie. Oceniam je na znośne, ale wolałabym, żeby troszkę jeszcze popracowali nad tym, jeżeli mają organizować takie w przyszłości, a na pewno będą takie organizowane w przyszłości. Drugą rzeczą są nagrody, które mogliby po prostu ulepszyć. Powinni dodać też dla męskich simów i dla dzieci. Dla dzieci dopiero to jest pierwsze wydarzenie. Mamy piżamkę, cechę i misia. To są trzy nagrody. Dla simów, bo teoretycznie dla męskich simów te buty mogą odpowiadać, ale kombinezon, leginsy i to totalnie odpadają. Powinny być opcja, wiecie, męska taka wersja, damska taka wersja i byłoby super. Chyba najbardziej przypadły mi do gustu jednak piżamki i misio. Tylko piżamki brakuje mi kolorów. I to tyle. Dajcie mi znać, czy wykonywaliście te zadania, Czy dopiero się za nie zabieracie? Jakie odczucia są wasze, jeżeli chodzi o to wydarzenie? Jak mówiłam, oceniam to wydarzenie na znośne. Cieszę się, że już zostało zakończone. Czuję lekki niedosyt, jeżeli chodzi o zadania, bo tu jedne były łatwiejsze, drugie bardziej dłużące się. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy sądzicie. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję, że oglądacie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa! No cóż, mogło być lepiej.